Jak żyłeś. W pewnym momencie tak się okoliczności złożyły, że ja straciłem tą pracę w ogóle, którą miałem w Szwecji.
But then I came back to life and I started to normal way the same way. But then came back in Sweden.
I wróciłem do Polski.
I came to Poland.
Wcisnąłem ponowny raz kit moim rodzicom. Tak mi trochę głupio mówić w tym momencie, bo moja mama jest tutaj na sali i też to słyszy.
And
No ale oszukałem ich i powiedziałem, wiecie co, ja chcę wrócić do domu, wszystko się zmieni, już się wszystko poukłada.
I home,
Tak naprawdę chodziło o to, żeby gdzieś pchnąć te wszystkie swoje graty, no przecież nie zostawię tam to, co miałem w Szwecji, jakiegoś tam komputera i tak dalej.
the reason why I was saying this because
Wszystko to zwiozłem, 2 dni pobyłem w domciu i znikłem.
I had a place to my house.
I tą ostatnią wypłatę zacząłem rozwijać się jak za każdym razem i zacząłem imprezować.
I went to the party,
I pamiętam, miałem jeszcze kilka, między tym okresem miałem jeszcze kilka takich styczności z Bogiem, kiedy On mógł zadziałać w moim życiu, ale nie pozwalałem mu na to.
and
To były takie momenty, kiedy już byłem przyduszony kompletnie, to wołałem do Boga. Ja po prostu uważałem, że życie z Bogiem będzie nudne. Nie będę mógł pójść na dziewczyny, nie będę mógł przyćpać sobie, nie będę mógł się upić.
I thought about to be boring and go to girl party and drug
No to co zostaje w ogóle? Nie będę mógł tego życia odczuwać tak, jak się nauczyłem je odczuwać i po prostu nie będzie one pełne.
I I something I couldn't feel.
W każdym razie straciłem tą pracę i po paru dniach imprezowania była taka sytuacja, że nie udało mi się dorwać mojego dealera i nie przywiózł mi speeda.
But when I left the job after a few and
Po prostu dzień wcześniej mi powiedział, że mam kupić większą ilość, ja wtedy nie chciałem, na drugi dzień powiedział, że z małą ilością to on do mnie nie będzie jeździł.
I wasn't able to buy a drug because they didn't have a dealer.
I tak wyszło, że była impreza bez prochu.
And I had a party without drug.
Tyle co tam marychę kolesie mieli i parę piwek.
There's no
No i to sobie to tak wypiłem, zapaliłem i na drugi dzień miałem takie odczucie, nie po tym, co brałem poprzedniego dnia, no ja to znałem, wiedziałem jak działają poszczególne substancje, wiedziałem, jak się człowiek czuje na drugi dzień i po prostu to, jak się czułem na drugi dzień, było kompletnie nienaturalne.
And next morning, but this is how I felt.
Po prostu czułem się tak, jakby moja depresja z czasów nastoletnich wróciła.
I knew I feel some kind of drugs, but I never felt this depression that I experienced right now.
Miałem straszne, złe,
Actually, the old depression getting
jakby chciałem umrzeć po prostu. Może nie chciałem umrzeć, ale wszystko mi mówiło o śmierci po prostu. To była taka opresja, miałem problem z poruszaniem się.
I
Nie mogłem wyjść do kuchni, zahaczyłem połową ciała o ścianę, po prostu miałem problem z utrzymaniem równowagi, z samym poruszaniem ciała.
felt I felt so depressed.
Jak kawę sobie zrobiłem, to rozlałem ją całą na siebie.
I was able to make coffee because
Zacząłem przeglądać książki, jakie tam mieli znajomi. To było po imprezie.
actually it wasn't normal because I knew how I feel but it wasn't something different, something.
Dwóch znajomych zostało, wszyscy poszli. I w jednej, pierwsza jaką otwarłem książkę, to była taka statystyka w ogóle. Więcej ludzi umiera w mieście tam procentowo niż na wsi.
And I started to I kept around I wrote down and I opened books and I saw that.
No to taka statystyka samobójstw. Zacząłem na ten temat rozmawiać ze znajomymi. Okazało się, że jednego tato popełnił samobójstwo, drugiego najlepszy przyjaciel popełnił samobójstwo.
I talked to my friends, and then they Once my everything just to commit suicide, and then I remembered, and I tried to commit suicide a few times.
I wszystko krzyczało do mnie samobójstwo. Miałem próby samobójcze wcześniej. Po jednej próbie byłem na śpiączce, o czym się dowiedziałem jakiś dłuższy czas później, ponieważ mi rodzice nie powiedzieli.
After once I wasn't home, in short coma, just once.
I widziałem tą perspektywę po prostu kiedyś tam gdzieś przed sobą.
And actually this was I could see in front of me this coming day gonna die, and
I w całej tej takiej opresji taki nagle ciąg obrazków się pokazał. Tak jakby mi ktoś zdjęcie czarno-białe pokazywał. I to był tak miesiąc w przód. I widziałem jakiś tam pokój, było łóżko, jakieś biurko.
just like a picture in 1 month ahead.
Miesiąc dalej. Już był tylko materac obok strzykawki.
Just a bed, just a bed, and needles around.
Miesiąc dalej. Już nie było pokoju, już byłem gdzieś tam szwendający się po ulicach. Miesiąc dalej. Już było pod mostem ogrzewanie sobie rąk przy jakiejś beczce w ogóle płonącej.
1 month later, no one was me, just treated needles
A kolejny miesiąc to już była lina wisząca i po prostu i noga.
And next month, just a string and just hang yourself and rope.
I usłyszałem te słowa. Nie musi tak być.
And I heard
Znasz prawdę.
you don't have to be like that. You know the truth.
I wiedziałem, kto to mówi. Ja nie miałem do tego wątpliwości.
And I knew who was saying that.
Mogłem starać się zagłuszyć jak chciałem ten głos Boga, ale ja go znałem jako dziecko.
I was trying to this sound
Znałem jego dotyk parokrotnie, kiedy byłem w jakichś krytycznych momentach.
I knew his voice and
Kiedy za dużo przyćpałem i się bałem po prostu, że odpłynę.
I was drinking too much drugs and I was afraid that I'm gonna die, and I was praying, and things changed.
To się modliłem do Boga i następowała zmiana.
I knew him, I knew his power, I knew his voice.
I po prostu w tym momencie zrozumiałem jedną rzecz. Cała moja rodzina się za mną modliła, moi bracia, znajomi tam z kręgów chrześcijańskich, na jakieś tam konferencje mnie starali się zabierać.
And I realized all my family was praying for me, my brothers, my friends, my parents, friends,
Dawali mi książki różne, rozmawiali ze mną, filmy, no cokolwiek, żebym tylko zastanowił się i wrócił na właściwą drogę.
they try to talk to me about God, they try to take me to conferences, anything, just to make me think about the right
Wiedziałem jedną rzecz, skoro Bóg tak do mnie przemawia, to On już nie będzie tego robił więcej. To już jest ostatni dzwonek. Albo ja się obudzę i coś zmienię, dam Bogu szansę, żeby zmienił, bo tak naprawdę ja sam próbowałem zmienić. Ja próbowałem zerwać z narkotykami, tylko po prostu życie zaczynało być nudne, zaczęło być takie szare, po prostu nie znajdowałem w niczym pełni.
But I need to drugs
Ileś związków mi się posypało z tego powodu. Zawsze się okazywało, że to działka była silniejsza po prostu.
because of the drugs, I just many relations disappeared because of drugs.
I zadzwoniłem wtedy do taty po tej wizji i powiedziałem, wracam do domu.
And I called my father after this vision that I had about my life, and I told him I want to come back to home.
Chcę zmienić wszystko.
I want to change my life.
Nie wiem tak naprawdę. Czy wiem, że to... Mój tata jest wierzący, wiem, że to miłość Boża spowodowała, że on mnie tam nie styrał po prostu.
I noticed that he had this love of God.
No, mógł po prostu wziąć telefon i powiedzieć, wiesz co synu, ja już tę gadkę słyszałem wiele razy.
That's why he didn't threaten me with Because he could say, I heard this many times, I don't want to listen to you anymore.
Pogadamy, jak coś zmienisz, nie wiem, znajdziesz pracę, no cokolwiek.
He could say, but he didn't say.
On przyjechał. Najpierw się tylko zapytał, czy jesteś w stanie przyjechać do domu.
He just asked me, are you able to come home to us?
Powiedziałem, nie. Jestem w takim stanie, że nie mogę przyjechać.
I said, no.
Jak ja wsiądę do autobusu, to po prostu zwariuję.
I said, no. I
Już od brania amfetaminy tak długo po prostu miałem psychozy. Ja na przykład nie podróżowałem w autobusach w ogóle, czy w komunikacji miejskiej. Chyba że byłem z jakimś tam paczką znajomych. Bycie samemu w autobusie znaczyło, że każdy, kto będzie gadał, gada o mnie. I tak naprawdę ja nie słyszałem tego, co ci ludzie gadali, tylko to były paranoje różne z mojej głowy po prostu. Wynik po prostu tak długiego brania. Więc pojechałem do domu i wtedy padłem na kolana i powiedziałem: Boże, ja chcę zmienić życie.
On my knees, I said, I want to change.
Nie? I dotknij się mnie, no weź moje życie w swoje ręce, bo ja nic nie jestem w stanie z nim zrobić.
Touch me, and because I am not able to do because this what I could do with my life, I
To, co ja byłem w stanie z nim zrobić, to mnie zaprowadziło właśnie do takiego, a nie innego miejsca. I widzę, gdzie moje życie dalej zmierza.
And I
Parę miesięcy mnie nie będzie.
some months so God do something.
Więc zrób coś z tym, bo ja nie umiem. No i od tego czasu minęły 4 lata.
And from this time, it's already 4 years,
I zobaczyłem, że wcale nie trzeba prochów.
and I don't need drugs.
Nie trzeba prochów, nie trzeba rozwiązłego trybu życia, nie trzeba jakichś tam imprez i takiego ciągłej adrenaliny, żeby
You don't have to live parties, games, and adrenaline,
mieć satysfakcję w ogóle z życia.
to be satisfied with my life.
Bóg mnie nauczył cieszyć się najdrobniejszymi rzeczami.
God showed me how we can be happy with small things.
Niedawno się nawrócił mój znajomy i on był na przykład heroinistą przez wiele lat.
My friend got saved a few months ago.
I po 2 miesiącach, pamiętam, szliśmy na spacerze, ja mu tam porady udzielałem trochę, bo on tam potrzebował takiej duchowej porady.
He had heroin for many years. He was on the walk and he was talking about
I on mówił, jak go cieszą w ogóle te zwykłe rzeczy, że ptaki, to była jesień w ogóle, jeszcze ptaki były, że słońce dostrzega w ogóle, jak świeci i tak dalej.
and just told me how he see all these beautiful lights.
I przypomniało mi się, że ja miałem tak samo.
And then I remembered the same.
Że po jakichś tam paru tygodniach od przestania brania zacząłem dostrzegać różne rzeczy, które nie istniały dla mnie kompletnie.
Yes, it takes drugs after few weeks. I started to see things beautiful and I used to
Ja byłem otępiały na te bodźce po prostu. Dla mnie w pewnym momencie mogłem odczuwać różne rzeczy tylko wtedy, kiedy po prostu te otępienie zlikwidowałem poprzez jakby uwrażliwienie się za pomocą narkotyków na C+.
My faith was when I started
Więc Bogu jestem wdzięczny za to, co się stało. Wiem, że ja sam w żaden sposób na to nie zasłużyłem.
because I know that I merit.
Wiem, że nie wszyscy są tutaj wierzący, ale mam nadzieję, że
I know that not everyone is really believe in God, but maybe
to, co lekarze mówią, że jest niemożliwe.
it's what doctors impossible.
No, ja wam powiem tak, byli znajomi wśród moich znajomych, którzy,
I know people,
no to znajomi, robili zakłady. Kiedy zajdę z tego świata na przykład.
they make like a
Albo robili zakłady, że nie da się mnie spotkać, żebym ja po prostu nie mając pieniądze, nie kołował, żeby pojechać kupić amfę i przywieźć.
they deal with a job and they make deal that you can't meet my I have money to go to the
Spotkałem tych znajomych rok temu. Więc nic o nie mówił, po prostu mnie nie poznał.
I had friends some weeks ago, One of them in speed and God.
W każdym bądź razie wiem, że jestem świadectwem takim, że Bóg ma zmienić to, co naukowo jest
God changes what the scientists say it's impossible.
niemożliwe do zmiany. I wiem przez to, że Bóg istnieje, bo kto to zmienił, jeśli nie Bóg?
I know that God exists. Because who changed it?